Jest taka jedna góra, którą zawsze jak byłem blisko niej i miałem ją na wyciągnięcie ręki, zawsze zdarzało się coś, co od tej góry mnie odciągało. Przyczyny były różne. Czy to czas, zmęczenie, czy cokolwiek innego. Zawsze zapadała ta decyzja, że nie idę tam. I nadarzyła się okazja, by kolejny raz spróbować. Rozpoczynamy ten film w schronisku Ornak. Jednak zanim tutaj doszedłem, ruszyłem z Kir. To pokaże ta moja prosta mapa. Ale cały film rozpoczniemy właśnie w schronisku Ornak. A jestem tutaj podczas wyprawy Mateusza Waligóry pod pięknym tytułem Tatrzańskie opowieści. Realizuję tutaj materiał do telewizji, ale też przy okazji powstaje ten vlog. Co do schroniska Ornak, niezwykłe miejsce, niezwykłe miejsce, które zawsze przyjmowało mnie z otwartymi drzwiami i z gotowym do spania łóżkiem. <laughs> Niezwykłe miejsce, niezwykłe klimatyczne, yy, małe schronisko, które mm, robi takie wrażenie nigdy nie odświeżanego. Robi wrażenie takiego budynku, który stoi tutaj od zawsze i jeżeli w ogóle coś zostało w nim zmieniane, odświeżane, to jest to robione w bardzo taki niezauważalny sposób, przynajmniej ja tego nie zauważam. Schronisko, które wieczorem, gdy opustoszeje już z turystów, którzy nie śpią w schronisku, a zostaną tylko jego mieszkańcy, to robi się niezwykle klimatycznie wieczorem. To bardzo lubię w tym miejscu.
Dobra,
Więc tutaj spaliśmy i kolejnego dnia wyruszamy w kierunku Ornaku. Jest z nami też Karolina Krasińska, fotografka, która ową wyprawę Mateusza dokumentowała na fotografiach.
Jest tu Karolina. Tam jest Mateusz.
Ja już jestem gotowa.
Patrzcie, jak pięknie pozuje nam tutaj.
Jak tam, Mati?
To drugi dzień zatrucia pokarmowego. Bawię się doskonale, co to w ogóle za pytanie?
No, ale wyglądasz kwitnąco.
Wyglądam dobrze, bo ja zawsze wyglądam dobrze, a w kapeluszu to takie, wiesz, plus dziesięć.
Tak.
Tatry zachodnie uchodzą za takie pagórki z widoczkami, gdzie podejścia nie są za strome. I to jest, jeżeli chodzi o te podejścia, trochę, trochę takie kłamstwo, taka trochę, trochę taki mit, bo widoczki co prawda są, gdy się już wyjdzie na górę, ale same podejścia to są naprawdę strome wyrypy. Mimo że ta część Tatr jest po prostu niższa od wysokich, to wcale nie jest tu sielankowo. Po prostu jest też do góry mocno.
Mateusz idzie już. Jakiś chorą ilość dni już po tych Tatrach. Podziwiam.
Ale już za tydzień, jak odpalę wrotki,
To gdzie dojedziesz?
ciężko będzie cię w, ciężko będzie ci mnie w kadrze złapać.
Tak? Nie nadążę?
Tak myślę.
Dobrze.
Zawsze zastanawiała mnie jedna rzecz w świecie. Zawsze zadawałem sobie pewne pytanie. Dlaczego ludzie relacjonują wyprawy? Dlaczego ja sam poprzez moje filmy relacjonuję swoje wyjścia, wyprawy? Ludzie relacjonowali wyprawy od zawsze. Kiedyś relacjonowali je poprzez zwykłe opowiadanie, jedni drugim. Potem przyszło trochę więcej mediów, pojawiły się gazety, pojawiła się telewizja i zawsze to było takie normalne, mam wrażenie. Dopiero teraz, jak pojawił się YouTube i ogólnie relacjonować wyprawy może każdy, zaczęło to w pewnym sensie niektórym ludziom przeszkadzać, że wszyscy zaczęli to robić. Mi na przykład nie przeszkadza. Ja uważam, że każdy ma prawo do robienia swoich relacji, ze swoich wypraw, swoich wyjść. Czemu by nie? Jeżeli ktoś będzie chciał to obejrzeć, to wszystko się zgadza. Wydaje mi się, że relacjonowanie wyprawy dla twórcy to zawsze jest przede wszystkim piękna pamiątka. Piękna pamiątka, którą zwyczajnie w świecie może podzielić się z innymi. Pytanie jest moje tylko, dlaczego to robimy?
W tym filmie będę wspominał o pewnej wymianie energii. A jednym ze sposobów wymiany energii jest danie pod filmem kciuka w górę. I to jest bardzo dobry moment, żeby to zrobić. Dzięki.
Lepiej tego, lepiej tego nie zrobię.
Jak tam pogoda?
Trochę słońca, trochę chmur, trochę wiatru. Wygląda to niezwykle ciekawie, szczególnie na filmie, bo na żywo nie zawsze jesteśmy zachwyceni z takich warunków. <laughs> I wolałbym jednak widzieć ciut więcej niż, niż to, co tutaj na obrazie. Mimo tego na obrazie filmowym wydaje mi się, że zawsze to fajnie oddaje klimat gór, które myślę, że w większości czasu właśnie tak wyglądają, jak tutaj na tych ujęciach. Samo przejście grani Ornaku to niezwykła wędrówka. To jest miejsce bardzo klimatyczne. Niezwykle wyglądają tutaj te szlaki. Są taką po prostu szeroką, fajną ścieżką po niezwykle falującym terenie. Wygląda to przepięknie. Przepięknie to wygląda jeszcze w pełnym słońcu lub na jesień. Jesienią to, to już jest w ogóle bajka, bo te wszystkie zielone trawy są po prostu rude. Idzie się tutaj już tak sielankowo po grani, są widoczki, te, te, to podejścia góra-dół są już takie naprawdę bardzo przyjemne. Siwy Zwornik to, to jest wyjątkowe miejsce. Zawsze, gdy tutaj docierałem, e, zapadała właśnie taka decyzja, że ta bystra, którą stąd widać, która jest dosłownie na wyciągnięcie ręki, ale gdy potem się tak jej trochę człowiek przyjrzy, to jednak jest tam kawał drogi, no to zawsze zastępowała tutaj decyzję, że rezygnowałem z dalszej wędrówki, bo pójście tam i powrót to naprawdę jest kawał drogi. Poczułem, że to jest ta okazja, kiedy właśnie mogę na nią wejść. W końcu to miejsce, które tak zawsze było nieosiągalne, jest na wyciągnięcie ręki. Pomyślałem, że szkoda by zwyczajnie nie skorzystać.
Słuchajcie, stał się cud. W końcu jestem na Bystrym Siodle. No i przede mną czterdzieści pięć minut na Bystrą. Góra, która generalnie, do której generalnie nigdy nie byłem w stanie dotrzeć. Ciekawe, czy to jest dzisiaj ten dzień. Ekipa się trochę rozeszła, bo Mateusz poszedł na Starorobociański, Karolina została na Siwym Zworniku. E, foci sobie, tutaj też chwilę podeszła pofocić. E, no a ja, no, mam dylemat. <laughs> Mam dylemat, czy pchać się tam na górę, czy nie. Ale piękna grań. Nie spodziewałem się takiej tutaj sytuacji. Przepięknie tu jest. Znów się zachmurzyło. Fajne warunki, podoba mi się bardzo. Jeszcze taki na szczycie jedno przejaśnienie i będę spełniony dzisiaj na tym materiale. Uuu. <laughs> Tylko przejaśnienie wiąże się z tym, że wieje jak diabeł, więc z jednej strony dobrze, z drugiej strony może niekoniecznie. Dotarłem na Bystrą. Jak widzicie, widoki przepiękne. Chwilę tu posiedzę, może, coś się coś, może się coś rozwidni. Może uda się coś pokazać. A jak nie, no to będzie trzeba tu kiedyś wrócić po widoczki. No. O, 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 o. Może, może jest szansa.
Wszystko, co człowiek tworzy, Potrzebuję mieć też odbiorcę. Potrzebuję mieć też osobę, która to zauważy, skomentuje, zobaczy. A na samym końcu największym chyba z, jakby sposobem spełnienia się twórcy jakiejś relacji jest to, że dana osoba się zainspiruje tym, co stworzył dany człowiek. Ja na przykład jak czytam od was, że dane wyjście was zainspirowało do czegoś, to czuję się niezwykle spełniony. Jest to taki stan, w którym czuję się, że te filmy, które dla was montuję i robię, mają zwyczajnie jakiś sens, że oddziałują one na was w jakiś sposób, że jest ten element inspiracji, który, który was na przykład w te góry popchnie, wyciągnie lub pójdziecie moją drogą na przykład, tak? To jest, to jest niezwykłe dla mnie. Dzisiaj mamy możliwość przekazu naszych relacji poprzez film, poprzez słowo pisane, tak jak Mateusz właśnie. Mateusz, idąc tutaj przez Tatry, będzie później pisał książkę o tych wszystkich dniach, które tutaj przeżył. I ma niezwykły dar do pisania o najprostszych rzeczach, które mu się wydarzają na szlaku w tak niezwykle wciągający sposób, że dla mnie to jest po prostu jakaś magia. Ale każdy ma swoją dziedzinę. Ja wolę uwiecznić coś na filmie i potem to zmontować, dodać muzykę i też stworzyć jakiś klimat, klimat, który mam wrażenie coraz więcej przyciąga tutaj osób, co mnie niezwykle cieszy, bo jest tutaj was więcej i coraz więcej y, piszecie komentarzy i jest ta okazja do tego, by mm, pogadać, wymienić tą energię, którą wydaje mi się y, potrzebuje każdy twórca. Myślę, że właśnie po to wielu twórców robi swoje relacje, jakie by one nie były, żeby mieć to paliwo od swoich odbiorców, od, od was. Przez to, że do mnie piszecie na przykład, piszecie te komentarze wszystkie pod filmami, no to jest to zwyczajnie dla mnie paliwo, które do mnie dociera, a dla was, mam nadzieję, w jakiś sposób paliwem, czy momentem radości, czy relaksu, czy czegokolwiek jest no właśnie mój film. I w ten niezwykły sposób powstaje to, ta, ta wymiana energii między nami. I to jest ta rzecz, która, jak sobie tak pomyślę o robieniu filmów, to chyba jest to najciekawszy powód, najbardziej taki istotny, dlaczego to robię.
Niezwykłym dla mnie też był taki pewien komentarz, który jakiś czas temu przeczytałem i który zapadł mi w głowę. Mianowicie brzmiał tak, że byłem w tym samym miejscu co ty, lecz nie widziałem tych rzeczy, które pokazujesz. I kończył się ten komentarz tym, że, że ta osoba, która go pisała, następnym razem trochę bardziej się skupi na tym, co wokół niej jest. Niesamowite to jest dla mnie, że dzięki mojej na przykład relacji potrafię kogoś jeszcze bardziej uwrażliwić na to, by widział więcej.